Idźmy już nie od początku stwarzania, kiedy po prostu Bóg powiedział, że macie tak i tak i to robić, i to robić, to, a tego wam nie wolno robić.
Mhm.
Nie?
No, czy to Bóg powiedział?
Ale jak...
<laughs>
No tak, no bo wie pan, stworzył, stworzył ziemię, stworzył im możliwość życia, tak?
Mhm.
Ale czy pytanie, czy na początku jak stwarzał pierwszą parę ludzką, powiedział, ja was stworzyłem, ale będziecie umierać. Tak powiedział?
Ach, zależy, na jakiej książce się opieramy.
A nie, na Biblii się opieramy, nie?
<laughs> Jak, no, jeżeli, jeżeli się opieramy na Biblii, no to to znaczy, zależy jak do tego spojrzymy, bo jak podejdziemy tak fundamentalistycznie, nie?
Nie, bo ja mówię Biblię. My po prostu,
Że, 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 że wierzymy w Biblię, no właśnie zależy literalnie czy symbolicznie, no to tak, no to to co, no są, są ugrupowania, są, są, ugru, są ugrupowania, nie wiem jak, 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 jak teraz, jak, jak u, pa, u państwa, u świadków, ale, ale wiem, że te grupy takie amerykańskie fundamentalistów, no to oni wierzą literalnie w Adama i Ewę takiego faktycznego, że białego człowieka w dżungli, nie?
no literalnie, literalnie, nie symbolicznie. Nie, no bo jakiś początek był, nie? No.
Bez filtra.
Nie, normalnie ludzie, tak, no bo no trudno powiedzieć, w jakim oni byli, byli no, napisane było, zresztą to informacje, są informacje dane Mojżeszowi, bo tam generalnie nikt wcześniej yy, nie było opisane.
<laughs> Bez filtra F dwadzieścia, nie? No ale...
Dopiero Mojżesz zaczął spisywać te wszystkie fakty, które miały miejsce wcześniej.
O, tu wchodzimy w taki temat, <laughs> wie pan, bo Mojżesz nie jest autorem Pięcioksięgu, to się tak utarło się.
O, on nie jest autorem, autorem jest Bóg.
A on nie jest autorem.
Tak samo jak jest, tak samo, nie, autorem, autorem jest Bóg, tylko cały właściwie konstruktorem, autorem.
A to nie, to też nie. <laughs>
Mojżesz był tylko tak jakby powiedzieć sekretarką, która spisywała to wszystko.
Wie pan co, taki człowiek był, który, który wyka wykazał, nie pamiętam kurczę nazwiska teraz.
Jak się...
Człowiek taki, który, który jakby wykazał, że, że, że Pięcioksiąg nie jest autorstwem Mojżesza, znaczy, że ten Mojżesz tego nie spisywał. On tam został tam wyklęty przez środowisko i tak dalej, ale dzisiaj też współcześni bibliści przyznają, że Mojżesz nie mógł być autorem, tym, tym natchnionym tego, tego, tego yy, Tory, nie? Czyli Pięcioksięgu. Są, są zbyt języko, są, są badania nad tekstem wskazują, nie?
No... A to ludzie, wie pan, wie pan co piszą na temat... Generalnie, ja panu coś powiem, bo...
Ale nie, ale, ale to są takie, mówię o, o biblistach, bo, bo na przykład jeśli chodzi o, o stworzenie, o stworzenie świata, czy tam te później te rzeczy, no to przyjmuje się, że to są, to są to znaczy przyjmuje się, no to jest konsensus no też w, Biblii, w świecie biblistyki, nie? Czyli badań nad, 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 naukowych badań nad, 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 nad Biblią, że to powstało w, w okresie, w okresie niewoli babilońskiej lub tuż po niej. To znaczy, to znaczy pisarz kapłański napisał o stworzeniu świata.
No nie, to już najnowsza historia.
Tak? Nie, no serio. No, proszę zajrzeć do tego, do, do opinii, mówię, naukowców, nie? Że to y, biblistów, biblistów. Nieważne z jakiego, jakiego oni są wyznania, bo świat biblistów, no generalnie y, naukowiec, jeżeli y, naciąga coś, no to on nie, w świecie naukowym nie jest y, To nie jest dobrze widziane. On musi być neutralny, nie?
Ale niech pan zobaczy.
I, i naukowcy, czy to są Żydzi, czy to są Amerykań, amerykańscy naukowcy, czy, czy europejscy protestanci, czy, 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 czy katolicy, bibliści, to, to jest konsensus, że to, to jest, to jest autorstwo, autorstwo właśnie pisarza kapłańskiego, który, który opisał ten właśnie ten, tą historię, no nie, poemat o stwarzaniu i później o, o tym potopie i tak dalej. To jest, to jest czas, czas niewoli babilońskiej.
No nie, nie, bo pan odszedł, odszedł pan od tematu, bo ja tutaj poruszyłem temat, poruszyłem temat stworzenia człowieka, po prostu.
<clears throat> Nie, bo mówiliśmy o tym, o tym autorstwie. O autorstwie mówiliśmy, nie? No, no, no.
Zresztą wielu profesorów i innych opowiadało się na temat procesu stwarzania, to tak jakby, jakby, jakby człowiek po prostu by chciał, to właśnie by zrobił tak, znaczy jeden z tych ważnych, zrobiłby tak właśnie, jak to zrobił Stwórca. Dokładnie tak by stwarzał człowieka i wszystko, i wszystko po kolei inne było. Ja po prostu zadałem pytanie, bo w tej chwili żyjemy na ziemi, bo chodzi o sam sens, nie? Bo Biblia odpowiada nam na, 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 na podstawowe pytanie. Po co człowiek został stworzony na ziemi?
A no, widzi pan.
I dlaczego umiera?
Po co? No to czyli to jest taki mądrościowy tekst trochę, bardziej dydaktyczno-mądrościowy, a nie literalny.
Nie, nie. Bo...
Bo żeby, po co? No to stwarza pewną historię, żeby odpowiedzieć na pewne pytanie, które człowiek sobie zadaje w wyniku namysłu nad, nad swoją egzystencją.
Nie, nie. Nie, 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 nie. Pan już zaczyna w drugą stronę.
Nie, no bo jeżeli literalnie, bo...
Nie, nie, bo, bo Biblia to jest taki jeden ciąg, to jest taki program, jak na przykład rząd ma program, tak?
Mhm, co to?
Rząd jakiś tam ma jakiś program, żeby dojść do na przykład pewnego konsensu. Czyli
Mm.
do dobrobytu, tak?
Mm.
Żaden rząd jeszcze tego nie uczynił.
<laughs> No, no, dla siebie tak, dla siebie dobrobyt.
<laughs> Ale próbują. I Biblia, I Biblia jakby się po prostu, bo wie pan, bo my to sobie możemy tak gdybać i mówić, dopóki czegoś nie zbadamy. Ja już na przykład studiuję Biblię dwadzieścia lat. Wszystkie proroctwa, które były wcześniej przepowiedziane, wszystkie się sprawdziło. Nawet to, że przy upadku pierwszej pary ludzkiej, dzięki której właśnie umieramy, bo śmierć to jest przyczyną ludzi, którzy złamali prawo.
Mhm. No, to znów wszedł w ogromny temat tam tych proroctw.
Nie, nie, chodzi o fakt.
<laughs>
To są... I konstruktor powiedział tak, aha, jeżeli pod wpływem kogoś ktoś spowodował, że ci ludzie po prostu to zrobili, złamali to prawo, niech pan zobaczy, w, jakiej, w jakim stopniu człowiek, bo niektórzy mówią, że człowiek potrafi się rządzić sam i robić, niepotrzebny jest mu Bóg ani nikt, żadnych przykazań, nic. Ludzie to robią. A niech pan zobaczy, do czego doprowadzili.
Kupuje się bomby, podkłada się, jeden drugiego nienawidzi.
Ale to tak zawsze było, wie pan.
To nie było tak. Nie było.
Zawsze było tak. Było zawsze.
Konstruktor <clears throat> po upadku pierwszej pary ludzkiej doszedł do wniosku, że nie to, że oni stworzył ludzi niedoskonałych. Oczywiście, co mówił ten zbuntowany anioł, tak, że człowiek nie potrafi się rządzić tego, że niedoskonałych ludzi Bóg stworzył. Podjął plan, że z tych ludzi, którzy upadli, z, wybierze z tej ziemi ludzi do tego, żeby mu jednak oddawali cześć, żeby wiedzieli, kto jest jego konstruktorem, jak ma na imię. I że Jezus był na ziemi, będąc na ziemi, był jego wysłannikiem, bo wcześniej był aniołem.
Hmm.
Czy pan wie o tym?
Ach, wie pan, wie pan co, to y, wchodzimy w te szczegóły teologiczne, nie?
A to wszystko można zbadać.
Tylko że, tylko, że to są takie opowieści...
I
Kurczę, nie, chcia, nie chciałbym pana jakoś, żeby dotknąć, ale to są takie opowieści, no kurczę, no, <laughs> bo, bo nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę pana dotknąć.
nie. Bajeczne. Wie pan co? Bo tak jak pan mówi, jak moja żona, nie? <laughs>
Nie, nie, proszę to źle nie odbierać, nie?
Nie, nie, nie.
Bo, bo ja tak tylko jeszcze wracam do tego stworzenia, bo mi się tak trochę po to wszystko pomieszało. Pan, panowie uciekają, tak? Nie?
Nie, nie, nie.
E, bo tak myślałem, pan się rozmawia. Bo o tym, bo o tym stworzeniu, nie? Bo przecież w Biblii mamy dwa opisy stworzenia. Wie pan o tym.
Nie.
Są.
No to ja się nie doczytałem <laughs> przez tyle lat.
Pie, pie, pierwszy, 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 pierwszy opis, pierwszy opis jest właśnie tego autora kapłańskiego. Tam jest, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię i tak dalej, ziemia była pustkowiem, rozdzielił wody, rozdziela.
Tak, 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 tak.
Drugi opis stworzenia, jak pan tam, chyba to jest, coś mi przychodzi. Drugi opis stworzenia to jest chyba w drugim, w drugim rozdziale, jeżeli dobrze pamiętam, nie pamię-, to ja tak na rozdziały to nie pamiętam, ale jest tam dalej, że, że drugi opis to jest ten tradycja jahwistyczna i tam jest napisane, że, że ziemia była jeszcze pustkowiem suchym takim i nie zeszła jeszcze żadna roślina, ponieważ Bóg nie zsyłał deszczu.
A takiego czegoś nie doczytałem się.
No, czyli to jest drugi opis. Bo pierwszy opis są...
Ale to ciekawe, może pan mi to przeka- po, przedstawić?
Yy, to musiał, kurde, no nie, ma, nie mam Pisma Świętego, nie?
No ja, ja mam, no.
Tak? A to niech pan wyciągnie. Bo ja nie mam przy sobie, nie?
No.
Bo ja nieprzygotowany jestem, kurde.
To to ja mam, no wie pan.
<laughs>
Masz tableta czy telefon?
Nie, jaki telefon, Biblię mam. Proszę bardzo.
O, super. Rękawiczki tylko schowam, bo...
A tu jest wiecie.
O, dzięki.
Już, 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 już. O kurczę, nie mogę. Takie no, cieniutkie kartki.
Bo zimno jest, tak.
I cieniutkie kartki są. E, chwila, tu, to tu już jest Księga Rodzaju, tak?
Tak,
Tak, tak.
Tu.
Księga Rodzaju już trzyma.
O, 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 już. To tu będzie. O, i tu jest tak. Stworzenie.
To jest po kolei i, i wszystkie tematy, nie?
A, to jest spis treści, to nie. Spis treści.
Nie, to jest tak, no tak, no.
No, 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 no.
Spis
Które rozdział, każdy
Po środku.
treści to nie.
rozdział jest opisany, nie?
Spis treści to nie chcę.
Każdy rozdział, o którym mówi, łatwo pan znajdzie sobie.
Tak, tak, tak. Już, już, już. Ja chcę tą kartkę jeszcze dalej.
Niech pan zobaczy tutaj, o.
Ale nie, nie, ja chcę przeczytać, wie pan, bo...
Ale ja, pan wie, gdzie szukać, tylko...
Tylko ja nie mogę, kurde, tej kartki. O, już jest.
O.
O, tu się zaczyna. To jest ten pierwszy. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, ziemia była bezkształtna, pusta, nad otchłań, nad otchłanią wód.
Tak. Tak. Tak.
A nad otchłanią wód panowała ciemność. Czyli była, były wody, ogólnie były wody.
Tak. Mhm. Tak.
I, nad, yy, i ta siła czynna się to. I Bóg powiedział, niech pojawi się światło, no i światło. I potem, <clears throat> yy, potem yy, Bóg zaczął rozdzielać, nie?
Tak.
Światło od ciemności i potem wody zaczął rozdzielać, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
Czyli były, yy, chaos wód był ogólnie, nie? I potem dopiero jest po kolei tam rośliny stwarza, nie?
Tak.
Yy, czyli tak, yy, <clears throat> tak, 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 tak.
No, kolejność rzeczy, tak.
Yy, według swoich, na, na ziemi zaczęły rosnąć trawa, rośliny wydające nasiona oraz drzewa rodzące i nastał wieczór, poranek, kolejny dzień.
Tak. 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 Tak.
Potem pojawia się źródło, dobra, dobra, będę e, dalej, no potem te gwiazdy umieszcza, tak, Bóg.
Mhm. Mhm, tak.
<clears throat> I potem e, niech zaroją się stworzeniami, czyli potem po tych roślinach stworzenia są, tak, latające stworzenia i tak dalej, i skrzydlate, i potem właśnie płodnie.
Tak, tak, tak. Wszystko tak, tak, tak. Wszystko według rodzaju.
Tak, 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 tak. I następnie to, no i, no i one się tu pojawiły, pełzające, dzikie i to wszystko jest.
Tak. Tak, tak, tak.
I potem jest człowiek, nie?
Tak, na końcu.
Tak. Ym, I potem już jest... Yy, I teraz dalej.
Tak.
O.
Jak stworzył człowieka, tak już.
O, i teraz i, to się, i na tym się kończy, i na tym się kończy ten opis pierwszy. Yy, Drugi opis, który jest jakby zestawiony z pierwszym, jest tutaj. To jest relacja o stworzeniu nieba i to jest drugi rozdział, chyba od czwartego.
Tak, tak, tak.
Yy, od czwartego. To jest relacja o stworzeniu, yy, od czwartego wersetu.
Tak. Tak.
To jest relacja o stworzeniu nieba i ziemi z czasu ich stworzenia, z dnia, w którym Jehowa Bóg czynił ziemię i niebo. Na ziemi nie było jeszcze żadnego krzewu, ani żadnych innych roślin, bo Jehowa Bóg nie spuścił na ziemię deszczu. Nie było też człowieka, który by uprawiał rolę.
Tak.
<clears throat> czyli, czyli nie było, nie było bez
No ale tutaj widzi pan, że był stworzony człowiek.
No, ale ja mówię, ja mówię o tym drugim, to jest, mamy drugi opis. Jeszcze tu jest człowiek, już tu jest drugi opis, zaczyna, że nie było człowieka jeszcze, ani, ani zielonego, była sucha, sucha ziemia. Tam były chaos wód, które Bóg rozdziela i dopiero się pojawia ziemia. Tu jest drugi, drugi, drugi opis i proszę czytać.
No nie, tak nie mogło być.
No, ale czytam.
Jeżeli stworzył człowieka, to...
Ale panu tłumaczę, że nie, on pisze, na ziemi nie było jeszcze żadnego krzewu, nie było krzewu, ani żadnych innych roślin, bo Jehowa Bóg nie spuścił na ziemię deszczu, czyli nie było wody, było sucho. Nie było też człowieka, który by uprawiał rolę, a, ale z ziemi unosiła się mgła i nawilżała całą powierzchnię gruntu. I, i teraz co? Najpierw, w tym drugim opisie Bóg najpierw stwarza człowieka. Jehowa Bóg ukształtował człowieka z prochu ziemi, tchnął z niego noża dech życia, człowiek stał się istotą żywą.
Tak.
A Jehowa Bóg zasadził też ogród w Edenie na wschodzie i tam umieścił, umieścił człowieka, czyli najpierw człowiek y, stwarza człowieka, w tym drugim opisie, potem robi ogród, no już właśnie ogród, potem człowieka umieszcza w ogrodzie, tak?
No dobra, ale a co jest dalej?
Tak.
Jehowa Bóg sprawił też, że z ziemi wyrosły wszelkiego rodzaju drzewa i dopiero potem Bóg stwarza rośliny.
Tak.
Yy, I pięknie wyglądały do jedzenia.
No nie, no rośliny.
No, no czytam. Jehowa Bóg sprawił, że z ziemi wyrosły wszelkiego rodzaju drzewa, które pięknie wyglądały, miały owoce dobre do jedzenia, także drzewo tam poznania i tak dalej, tak?
No ale to, to jest w odniesieniu... <clears throat> Wcześniej było wszystko, bo tu jest, tu jest przedstawione w ten sposób.
No, no nie.
Oczywiście, to jest to narracja tego, co było zrobione wcześniej, nie?
No właśnie jest, przedstawione. <laughs> No,
No bo jak może, na przykład tu jest opisane, że stworzył drzewa i rośliny, które...
no ale to jest drugi. A tu nie ma, a tu dlatego czytałem to, że dlatego <clears throat> panu czytałem, że, że tutaj na początku nie było jeszcze żadnego krzewu, ani innych roślin, bo Jehowa nie spuszczał deszczu, było sucho.
Hmm?
Nie było też człowieka.
No nie było, no.
Nie było, a, pan, a wcześniej był już. A tu nie ma. To jest ten drugi opis, dlatego, dlatego tłumaczę. To proszę sobie sprawdzić nawet w literaturze, że, że to jest drugi opis. On jest zupełnie inna tradycja, inny język jest. Bo bibliści, o przepraszam, dzięki. Bibliści, jakby, to jest inna tradycja. I on, on jest zestawiony od razu po tym pierwszym opisie.
To nie są dwa stwarz... dwa, dwa...
No to jest.
<laughs> No bo jeżeli, no bo jeżeli, niech pan zobaczy, przystąpił Bóg do, do stworzenia człowieka na swój...
No nie może być. No.
No dobrze, ale czego to dowodzi w takim razie?
No, że są dwa, dwa opisy stworzenia, yy, dwa opisy stworzenia w Biblii. Jeden po drugim następuje. Są zestawione. Jeden jest ten, ten, ta tradycja kapłańska.
No, to załóżmy, że tak jest i co, i co by to zmieniało wtedy?
Nie, nie.
No to zmienia to, że nie możemy, że te wszystkie kręgi, które pochodzą literalnie do tego, do tego opisu, nie? To, no to pada w tym momencie to wszystko, tak? Bo to, bo tu są, to są różne tradycje jakby wizji, wizji um, pisarza tego biblijnego na, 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 na genezę świata, genezę człowieka, nie? Ten pierwszy opis kapłański jest taki właśnie, że to jest, jest chaos wód. Bóg rozdziela wody, te górne od dolnych, no bo kiedyś był taki model, że, że ziemia jest płaskim dyskiem, jest kopuła, sztywna kopuła i nad,
No.
Niech pan zobaczy.
nad kopułą znajdują się wody górne, z których pada deszcz.
Niech pan zobaczy, bo pan po prostu jest w błędzie, niech pan popatrzy.
Tak, taka była wizja. No, słucham.
Bo my musimy to rozumieć tak.
No, no.
Tutaj był opisany o, yy, i tu, tu, i niech pan zobaczy od tego pierwszego wersetu.
Tak, tak. Mm-hmm. No.
Tak zostało ukończone stwarzanie nieba i ziemi oraz wszystkiego, co je wypełnia.
Tak. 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 No tak, to jest ten końcówka tego opisu pierwszego.
Tak.
Dlatego ja, dlatego ja sugeruję...
I, ale ten pierwszy opis to jest właśnie kontynuacja tego, co zostało zrobione wcześniej.
No, no ja wiem.
Niech pan słucha dalej.
Do
Do siódmego dnia Bóg ukończył swoją pracę i siódmym dniu zaczął odpoczywać.
Ja wiem, ale to jest właśnie końcówka tego pierwszego opisu.
Tak, tego pierwszego opisu, tak.
Stwarzania. Tak, i od czwartego zaczyna się nowy.
Tak. I tu jest napisane, Bóg błogosławił dzień siódmy i no i nie ma stwarzania już więcej.
<laughs> No, i jest szabat, no. I koniec. I koniec. No nie ma, a potem ma pan, przepraszam bardzo, potem ma pan zestawiony drugi opis.
Ale niech pan zobaczy, to jest,
Drugi, że była sucha ziemia, nie było człowieka, nie było rośliny, bo Bóg nie zsyłał deszczu. Potem Bóg stwarza człowieka, robi Eden, umieszcza go w Edenie i dopiero wydaje rośliny, drzewa.
ale, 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 ale nie, nie, nie.
Zostało to wszystko już wcześniej stworzone.
No w...
Tylko później zostało to do... No bo jak... No, niech pan zrozumie. No nie, bo, nie, bo nie, nielogiczne.
Ale ja panu czytam to przecież.
Jeżeli, jeżeli...
No nielogiczne, ale ja panu czytam to.
Ale nie może być dwa razy coś stwarzane, no.
No ale ja panu czytam, że, nie, że autor biblijny w czwartym tutaj, w czwa, od czwartego wersetu pisze, że przecież to nie ja piszę. To...
Niech pan zobaczy. To jest relacja o stwarzaniu nieba i ziemi.
Ale bo chodzi, nie, bo chodzi o to, że...
No.
Z czasu ich stworzenia, z dnia, w którym Jehowa Bóg uczynił ziemię i niebo.
Tak. Tak, to jest, to jest taka, taki początek, wstęp. I teraz jest dalej. To jest relacja i dalej co jest po kolei.
Na ziemi, ale to, ale tu jest dalej relacja tego, co
No i dalej.
No.
wcześniej zostało stworzone. Tu jest opis tego. Nie wiem, czy pan zwrócił.
Ale on jest sprzeczny z tym pierwszym, niech pan sobie. Tam jest, już jest ziemia, jest pustkowie, sucho, nie ma rośliny, bo Bóg nie zsyła deszczu. A na początku, w pierwszym opisie jest bezład wód, dopiero Bóg rozdziela to.
Ale niech pan zosta- niech pan zobaczy, tu jest napisane. Tu po kolei, potem Bóg powiedział, czyńmy człowieka.
O, nie da, nie da rady.
A tak.
<laughs> Nie pan, nie, dobra, ja nie będę, nie, nie ma sensu, bo się, jakby pan sobie wpisał, no nie mogę zachęcać jedynie, w, w Google, gdziekolwiek, dwa opisy stwarzania, dwa opisy stworzenia świata w Biblii i pan poczyta literaturę ym, biblistów na ten temat, nie? Bo one są, to jest nawet sam język, sam styl, bo, bo tu, że mamy przetłumaczone, to jest jedno, ale bibliści badają język oryginalny, nie? Y, jakie...
Ale to jest nielogiczne, co pan mówi. Dwa procesy stwarzania.
No, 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 nie, nie, dwa opisy stwarzania, ja mówię, dwa opisy, tak, są dwa opisy, one są z różnych tradycji pochodzą.
Opisane dwa procesy stwarzania. Opisy, opisy, opisy. Opisy, zgadzam się.
No dlatego tłumaczę, że,
Nie, nie, opisy to się zgadza, bo ja rozumiałem, że pan po prostu chce mi tłumaczyć, że, że były, są dwa opisy stwarzania, tak jakby były dwa procesy stwarzania.
to znaczy można tak rozumieć, bo, bo ten pierwszy jest inny od drugiego. Dlatego, dlatego literalnie, literalnie podchodzić do nich nie można, wie pan, nie?
Tak to to nie będzie. Nie no, można.
Bo, bo jeżeli pan literalnie podejdzie do jednego, to jest sprzeczny z drugim, drugi jest sprzeczny z pierwszym. Tak samo,
Ale jak jest sprzeczne? No i jak?
no, że była...
No niech pan zobaczy. I tu jest mowa o stworzeniu człowieka, i tu jest mowa o stworzeniu człowieka.
No ale czytałem to przed chwilą. No. Ale w pier...
Czyli co, dwa razy by go stwarzał?
Nie, tylko jest drugi, drugi opis, który jest sprzeczny z podaniem pierwszego, bo w pierwszym opisie człowiek jest stworzony na końcu. Na końcu.
Na końcu jest.
W pier...
I tak miało być.
w pier... <laughs> Nie wiem, w pierwszym, a w pierwszym, a w drugim opisie, a w drugim opisie od czwartego werseta drugiego rozdziału, czwartego wersetu, jest człowiek na początku stworzony.
A tu jest opis, a tu jest, a, a to jest drugi opis. No nie.
A mam przeczytać jeszcze raz?
<laughs> Nie, nie, ja to czytałem już wiele razy.
Ale jeszcze raz przeczytam panu.
Ale nie, pan mi może to przeczytać wiele razy, ale sam, nie, no sam, sam sens jest, tak jak pan mówi, że jest drugi opis stwarzania.
Ale pan się z tym nie zgodzi. No dobra. <laughs>
To znaczy opis, ale nie proces stwarzania. Nie, nie mógł Bóg najpierw stworzyć człowieka, a później rośliny.
No ale tak jest napisane w drugim, w drugim opisie, bo tak, a, bo ten, ten opis pochodzi z innej tradycji, z jahwistycznej tradycji.
No.
Inny opis jest. Tak samo jak są, ja pana zaskoczę, że są dwa opisy potopu, tylko one są zestawione. Tam są, one są jeszcze bardziej sprzeczne ze sobą.
O potopu biblijnego. Tam, bo są różne wersje, one są zestawione ze sobą w Biblii. I nikt się tym nie przejmował wtedy.
No niech pan zobaczy na dwudziesty dziewiąty werset. Następnie Bóg, że <clears throat> daję wam wszelkie rośliny na ziemi, które,
No ja wiem. Ale pan czyta mi pierwszy opis, ja go znam. No ja go znam.
no, które wydają nasiona, bo
Co, co dalej? Które?
No.
Pan, bo Pan to tłumaczy w ten sposób, że są dwa procesy stwarzania i dwa opisy.
Raczej ja wiem, o co chodzi, no.
No dwa opisy są.
A ja tłumaczę, że są dwa opisy, ale jeden proces stwarzania.
To znaczy, pan, pan, znaczy nie, pan próbuje łączyć to na, y, to znaczy to wychodzi z założenia, nie?
Nie, bo pan się pyta...
Bo
Nie, bo pa- panu chodzi o to, że w Biblii jest napisane, że najpierw, że, że człowiek był ostatni, a tutaj jest na odwrót, tak?
i, tak, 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 tak.
A że na odwrót, no.
A tu jest na odwrót, bo jest, ale to jest drugi opis.
A to jest tylko opis.
On tak wskazuje na to faktycznie.
Ale nie pro... Ale, ale nie może być, ale nie, nie może być proces.
Ale dlaczego?
Bo co innego jest opis.
Jeżeli fundamentalistycznie tego podejdziemy, to tak, że to jest literalne i to jest drugie literalne, to to będzie się, to będzie sprzeczne.
No nie, tak, tak, tak nie można.
Dlatego, no, nie wiem, a w potopie pan jeszcze lepiej. W potopie jest potop, już nie pamiętam, ale tam są, tam są inne po prostu fakty podane w opisie potopu. Są, no,
Tam po prostu było wszystko.
nawet, nawet, nawet jak pan poczyta, ile, ile Noe miał zabrać, ile Noe miał zabrać tych, tych zwierząt na arkę, nie?
Ja czytałem. No nie, no ile, ilość y, jest niepodana.
Par, pa, parę, po, pa, po parze.
Podane jest tylko z każdego rodzaju po parze, tak?
No, po parze, ale to jest w jednym opisie, a w drugim opisie pan ma już co innego.
No.
W drugim opisie, tylko tam akurat nie jest to rozdzielone, tam jest to jakby zintegrowane, dwa opisy. Tam jest napisane w, dru w drugim, w drugim opisie, że ma wziąć siedem par zwierząt czystych.
Ale tak, jest opisane, ale to są...
No. A tu jest, a w jednym jest po parze z każdego rodzaju. Więc widzi pan, ja, ja nie, nie to, żebym się y, chciał podważać tutaj tego, tylko że y, y, takie siłowe łączenie tego nie jest jakby, nie jest zgodne z współczesną wiedzą o Biblii, nie? Bo, bo jeżeli na przykład badamy jakieś teksty i, podchodzi, i, i traktujemy tylko dobrą monetę, nie? Na przykład jak, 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 jak pan chce też samochód dobrze sprawdzić, to wjedzie pan do warsztatu, czy tam, czy tam jakieś, y, znajdujemy jakieś tam tabliczki klinowe, coś i też y, próbujemy to jakoś rozszyfrować. Tak samo ludzie próbują rozszyfrować to pod, różny, pod różnymi kątami, nie? I teraz y, dla kogoś, kto będzie, y, to jest księga święta i to jest jako świętość, nie? Ktoś przyjmuje, to to jest niedotykalne. Dla kogoś. To będzie, to, to jest taka zasada, że coś jest sakrum, to tego nie dotykamy. Wara od tego, nie? I teraz nie można tego poddać analizie. Jeżeli na przykład samochód byłby święty dla kogoś, to żaden, nikt by nie mógł podejść do jakiś tam mechanik, nie, bo to jest świętość, proszę mi nie grzebać, to samochód to jest świętość, koniec. Tak samo tu. Ale są no, niestety naukowcy albo stety, którzy podchodzą do Biblii jako do tekstu literackiego, normalnie badają go tak, jak każdy inny tekst, jak Iliadę, Odyseję, jak jakieś teksty tam z mitologii, jakieś inne teksty i nie traktują, oczywiście z szacunkiem jakimś tam, tak, ale nie, nie z takim uprzednim założeniem, że to jest jakby no spadło z nieba, nie?
Ale pan mówi o ludziach.
Po prostu badają i oni stwierdzają, badając język, badając składnię, styl, jaki jest napisany w języku oryginalnym, bo tego stylu nie rozpoznamy w tłumaczeniu, nie? To możemy zapomnieć. To, to tylko człowiek, który coś się zna, czy tam na grece biblijnej, czy na, czy na hebrajskim biblijnym, to on może rozpoznać styl pisania. I on zestawia to i widzi, oprócz tych takich zupełnie faktycznych dysproporcji, co ja mówiłem, że tam na początku to, a potem w innym opisie to, to oni jeszcze badają styl. Ten styl też jest różny, bo, bo są, one pochodzą z różnych czasów. Te, te, te opisy i one są zestawione obok siebie.
Bo wie pan co? Bo pan to teraz... Ja,
Dla uważnego, dla uważnego czytelnika to wychodzi. Ja kiedyś też czytałem, tego nie zauważałem, ale to, to jest, nie?
ja, panu coś, ja panu coś powiem, bo pan bardzo skrupulatnie i odbiera to, bo na przykład Jezus mówił też wielu, wielu e, jak to się mówi, e, na przykład mówił o siewcy.
Przepowieść taka.
Mówił o, o tych, o kobie, o tych pannach, które tak, głupie i mądre.
No, no. Pannach takich i owakich. <laughs> Tak, tak, tak.
E, oczywiście to są rzeczy, które można zrozumieć. Oczywiście, jakby pan, czytał pan całą Biblię? Nie.
Nigdy co nie przeczytałem.
Właśnie o to chodzi, że w opisach na przykład w Księdze Królów był, na przykład było opisane pewne zdarzenie, które wcześniej w Księdze Sędziów
Nigdy, bo to nie da rady. <laughs> Mhm. Tak.
też zaistniało i później w Księdze Królów, a później jeszcze w Księdze Kronik.
Tak. Tak.
Ta sama historia, a troszeczkę może już inaczej napisana.
Mhm. Inaczej nawet sprzecznie w ogóle, powiem panu. Bo w jednej, bo, bo, bo w jednej, bo w jednej takiej jest, że yy, przepraszam, że znowu przerwę, ale tam jest taka sytuacja, że ktoś tam, że, że, że liczono jakieś tam, jakieś tam, yy, jakieś pokolenia, czy ludzi jakieś liczono, już nie pamiętam gdzie, że yy, i w jednym, w jednym wersecie właśnie tak yy, jest napisane, że Bóg kazał policzyć tam, przeliczyć tych wszystkich yy, ludzi, czy tam pokolenia, czy coś tam przeliczyć, nie pamiętam już dokładnie.
Bo wcześniej może nie. Ludzi, Izraelitów, tak.
A w drugiej jest napisane, że szatan kazał przeliczyć.
Nie, no nie wiem, bo wie pan, <clears throat> bo
<laughs> Bez kitu. Nie, naprawdę, nie żartuję. Nie, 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 poka- nie, nie, nie wskażę teraz, ale, ale jest.
ja, ja panu coś powiem.
Ja niedawno widziałem ten werset.
Prosta zasada. Wie pan, ile jest religii na podstawie Biblii?
Chyba, chyba, że, chyba, że sprawdzę. Wow, fu, tysiące.
No, może nie te tysiące, ale ja znam, że w samych Stanach Zjednoczonych jest ich ponad dwieście.
No.